Cześć, tutaj Damian z kanału CoffeeonBoard. Chciałbym dzisiaj Wam zaprezentować grę Zamiast Nas. Opowiada ona o tym, że mamy rok 2083. Ludzkość wymarła, zostawiając po sobie ślady swojej obecności. Wcielamy się w lidera plemienia małp. Staramy się zdobyć zasoby, które pomogą nam zabiać inne gatunki. Aby wygrać, należy zdobyć 80 punktów szybciej niż pozostali. Teraz przejdziemy do przygotowania rozgrywki. Jak widać, jest cała nasza plansza. To jest nasza prywatna planszetka. Tu są karty, których będziemy używać. Tu będzie nasz stos kart odrzuconych. Tak jak wspominałem, wystarczy zdobyć 80 punktów przed innymi graczami i wtedy gra się kończy. Plansza jest podzielona na gatunki plemion pierwszego i drugiego poziomu dla każdej z nich. W grze mamy takie zasoby jak kwiaty, owoce, ziarna i baterie. Jak będziemy je zdobywać? Za chwilę do tego przejdziemy. Na początku gry rozkładamy również 3 planszetki przedmiotów. Oprócz tych trzech w pudełku mamy jeszcze 4. Na planszetce układamy znacznik punktów gniewu, o tym chwilę później. 4 żetony w kolorze planszetki, w tym wypadku to jest niebieski. Tak samo jak i znacznik punktacji na początkowej wartości 0 w swoim kolorze planszetki. Każdy z graczy ma również 8 kart na początek z tak zwanymi tamarynami. Mamy również kartę pomocy gracza, która opisuje poszczególne etapy naszej rundy, w skrócie oczywiście, oraz po drugiej stronie wyjaśnienia piktogramów, które mamy na kartach, o zasobach i nie tylko. Chciałbym jeszcze wspomnieć o tym, że ilość zasobów jaka jest, tak widzimy, więc przy większej ilości graczy tak naprawdę zasoby będą nam się kończyć szybko. I tu mamy taki manewr, że wszystko, co położymy w tej rameczce, traktowane jest jako 3 sztuki. Więc nie kładziemy tu 3, tylko jedną. Oddajemy dwie do ogólnych i wtedy wiemy, że mamy 3 ziarna w tym polu i możemy je wydawać jako 3 sztuki. Oprócz toru punktacji mamy jeszcze punkty gniewu.
Kartę można sprzedać, jeśli mamy 4 punkty gniewu. Karty sprzedajemy dlatego, że mając tamaryny na ręce, chcemy się ich pozbyć, bo są słabsze niż karty pozostałych plemion. Więc sprzedając jedną kartę, odkładając ją całkowicie na bok, kasujemy sobie 4 punkty gniewu. Jak zdobywać punkty gniewu? O tym za chwilę. Mówiąc o gatunkach małp, mamy ich 4. Szympansy, goryle, orangutany i mandryle. Każda z ras daje nam inne bonusy. Mandryle punkty zwycięstwa, orangutany baterie, goryle punkty gniewu, szympanse powtórną akcję. Obok gatunków mamy również ich koszt. W tym wypadku za 3 kwiatki mamy kartę pierwszego poziomu, za 6 kwiatków kartę drugiego poziomu. Tak samo mamy również z owocami, ziarnami. W przypadku szympansów koszt również jest taki sam, ale muszą być 3 takie same zasoby, czyli musimy wydać 3 kwiaty, ziarna albo owoce, albo 6. Nie możemy mieszać. Na przykładzie szympansów zrobimy lekkie objaśnienie kart. Tu mamy poziom karty pierwszy, drugi. Tu jest bonus, który dostaniemy, jeśli sprzedamy tą kartę za 4 punkty gniewu, o których wspominałem wcześniej. I tu są ramki. Tak naprawdę ramki to jest praktycznie jedyny sposób, w którym możemy pozyskiwać zasoby. Zasoby pozyskujemy tylko wtedy, kiedy ramki są zamknięte. Czyli tak jak tutaj, ramka jest zamknięta, więc dostaniemy jedną baterię i jeden owoc. Pod spodem niestety nie dostaniemy nic. Jeśli ramki są pojedyncze, również dostajemy w tym wypadku jedno ziarno, tak jak tutaj jedną baterię. Zaczynamy od pierwszej rundy, czyli zgromadzenia naczelnych. Wszyscy tak naprawdę powinni naraz wykładać karty, które mamy po lewej stronie. Bierzemy 4 karty z góry, odkrywamy je i wykładamy przed siebie. I teraz tylko od nas zależy, jak ułożymy dane karty. Staramy się, aby wszystkie ramki były domknięte i wtedy dostaniemy jak najwięcej zasobów. Karty rozpatrujemy od lewej do prawej, pierwszy rząd, później drugi i na końcu trzeci. Nie możemy wracać do rzędów.
ale możemy rezygnować z któregoś rzędu albo nawet ramki. Musimy pamiętać również, że nie możemy przesuwać kart tak albo tak, żeby nam pasowały pod jakąś ramkę. One muszą być wszystkie w jednej linii. Ramki rozpatrujemy od razu, więc zasoby odkładamy obok planszetki, przez co będzie nas stać na kolejne rzędy. Stać mam na myśli dlatego, że w tym wypadku za jeden owoc dostajemy jeden punkt zwycięstwa, czyli te dwie strzałeczki oznaczają warunek. Jeśli mowa o warunkach, jest ich kilka. Tak jak wspomniałem, to dostajemy coś za coś. Kolejnym warunkiem jest kreseczka. To jest po prostu za darmo. Kolejnym warunkiem jest punkt zwycięstwa za tą rączkę. Rączka to są nasze tamaryny. W praktyce oznacza to, że za każdą tamarynę, którą mamy na polu, dostajemy punkt zwycięstwa, czyli w tym wypadku dostajemy 4 punkty zwycięstwa. I ostatnim warunkiem tak naprawdę jest trójka i przekreślony znak równa się. Oznacza to, że za 3 różne gatunki małp, które tu wyłożyliśmy w zgromadzeniu naczelnych, dostajemy daną wartość. Czyli w tym wypadku punkty zwycięstwa w liczbie 1. W naszym przypadku mamy jeden gatunek, więc nie dostaniemy nic. Ale gdybyśmy mieli coś takiego, to mamy już raz, dwa, trzy gatunki, więc dostaniemy za nie punkt zwycięstwa, a w tym wypadku również za 3 gatunki dostaniemy 2 punkty zwycięstwa. Dla przykładu rozpatrzymy wszystkie karty, więc w tym wypadku dostajemy raz dwie baterie, ponieważ dwie ramki są zamknięte, więc sobie je od razu zabieram tutaj. Dwa ziarna, bo ramka jest domknięta. Tu mamy również domkniętą ramkę, więc owoc i kwiatek. Następnie jest to samo, więc znów owoc i kwiatek. I ostatnie również owoc. I rozpatrujemy dalej drugi rząd. To ja decyduję, co robię, więc czy chciałbym punkt zwycięstwa za jeden owoc? No nie za bardzo, ponieważ chciałbym je wydać na małpę pierwszego poziomu, bo jest trochę lepsza niż ta tamaryna. Następnie ziarno i bateria za punkt zwycięstwa to się zupełnie nie opłaca na obecnym etapie, powiedzmy. Dwa również nie. A tu ramka jest niedomknięta, więc nic nie mogę sobie rozpatrzeć. Tu również niedomknięta, bo idziemy teraz trzecim rzędem. Tu niedomknięta i tu niedomknięta. To jest koniec mojej tury, czyli zgromadzenia naczelnych. I możemy czekać, aż wszyscy gracze pozbierają sobie komponenty.
Teraz mamy fazę drugą, czyli powiększanie plemienia, więc bierzemy sobie 4 żetony i w tajemnicy przed innymi graczami wybieramy, który nas interesuje. Wybieramy go dlatego, że od niego zależy, jaką kartę możemy kupić, czyli jaką małpę możemy zwabić do siebie. W moim przypadku stać mnie tak naprawdę tylko i wyłącznie na orangutana i to pierwszego poziomu za 3 owoce, więc no wezmę sobie tą kartę. Te 3 odkładam i na 3-4 wszyscy pokazują, co wybrali. Kiedy wszyscy gracze wyłożyli żetony, rozpatrujemy je. Ja dostaję 2 baterie oraz mogę, ale nie muszę kupić kartę w kolorze żetonu. W moim przypadku jest to orangutan, więc wydaję 3 owoce i biorę sobie kartę pierwszego poziomu, stąd, tak jak orangutan jest. No ale najważniejsze jest to, żeby położyć ją na górę, ponieważ ona będzie w następnej rundzie wychodzić jako pierwsza. Jedną z dodatkowych akcji w tej rundzie jest możliwość skopiowania żetonu od osób sąsiadujących z tobą, czyli jeśli na przykład ktoś będzie miał ten żeton, a obok mnie ten żeton, mogę za 2 zasoby, obojętnie które, użyć funkcji w kolorze żetonu. Wezmę, no baterii mam dużo, więc mogę 2 baterie oddać i skopiować na przykład ten żeton, więc dostaję 2 punkty gniewu. Wspominając jeszcze o gatunkach małp, mają jeszcze one dodatkowe funkcje. Mandryle, taki jak mamy piktogram, dają większą ilość punktów zwycięstwa, tak jak widać na karcie. Mogę aż zdobyć 4 punkty, jeśli uda mi się domknąć ramki. Orangutany dają mi baterię. Raz, dwa, trzy, 5 baterii mogę zdobyć dzięki tej karcie. Goryle dają mi gniew, dzięki któremu, jak już wiecie, możemy sprzedawać karty, pozbywać się stali i mieć lepsze do następnych rozdań. Oraz szympanse pozwalają na skopiowanie jednej z ramek w zgromadzeniu naczelnych, które mamy oczywiście domknięte. Więc jeśli miałbym tutaj kartę, miałbym 2 owoce, to za nie mogę powtórzyć którąkolwiek dowolną ramkę w którymkolwiek dowolnym miejscu, więc na przykład chciałbym powtórzyć znów tą, więc dostałbym jeden owoc i jeden kwiat. Jeśli chodzi o baterie, ich najważniejszą funkcją Jest możliwość używania kart. Na każdej karcie widzimy etap, w którym możemy użyć danej karty. W tym wypadku to jest na sam koniec, trzeci, na odpoczynku. Tutaj w którymś z tych trzech, obojętne, a tutaj w którymś z dwóch. Obecnie jesteśmy na etapie powiększania plemienia, czyli numer 2. Tej karty możemy użyć dopiero podczas odpoczynku. Kosztem jej są albo 3, albo 5 baterii, zależne od tego, o jakim poziomie małpy mówimy, pierwszy czy drugi. Dla przykładu, na obecnym etapie drugim, czyli powiększania plemienia, mógłbym użyć 5 baterii i dostać 5 punktów zwycięstwa. Powiedzmy, że mam 4 punkty gniewu i chciałbym pozbyć się karty tej, więc po prostu go wydaję, tak jak tu mamy opisane, 4 punkty gniewu, mogę się pozbyć karty i dostaję za nią to, co mamy w prawym górnym rogu narysowane, więc w tym wypadku dostaję kwiatek, on ląduje tu, a karta idzie do pudełka. Teraz przechodzimy do fazy odpoczynku. Ponieważ karty już zostały zakupione, można tylko jedną na rundę. Zbieramy te karty, odkładamy sobie je na bok, odkryte, ponieważ to jest nasz stos kart odrzuconych. Zbieramy żetony i w taki sposób rozpoczynamy rundę od nowa i po prostu bierzemy z góry 4 pierwsze karty, odkrywamy je również i układamy tak, jak my sobie tego życzymy, żeby zdobyć jak najwięcej surowców, punktów zwycięstwa. Gdyby okazało się, że na przykład kart by nam zabrakło w talii, a wyłożyliśmy tylko 3, bierzemy karty z talii odrzuconej, tasujemy i pierwszą z brzegu dokładamy sobie do pozostałych. Mamy również wariant solo i teraz przez niego przejdziemy. Mamy tu wodza, dostaje on oczywiście swoje planszetki, znacznik punktów gniewu, znacznik punktów zwycięstwa, swoje 8 kart, tamaryn oraz najważniejsze również komputer jest dla niego. Jeśli nie byłby on tutaj w tych wyciągniętych kartach losowo, to dostaje on z pudełka, ale jeśli jest, to kładziemy go po prawej, tylko on może go używać. Nam pozostaje jako graczowi tylko używanie tych dwóch. I teraz tak, tasujemy żetony u wodza, wybieramy 3 z nich, jeden odrzucamy, odkrywamy. Wódz na początek dostaje 2 zasoby w kolorze pierwszego od lewej.
z żetonu, ale jeśli jest to szympans, no to on nie ma swojego jakby odpowiednika w zasobach, więc dostaje 2 odrzucone. Z odrzuconych mamy orangutana, więc dostaje tutaj 2 owoce. A to odrzucamy. I jeszcze na samym początku, zanim zaczniemy rozgrywkę, wódz dostaje 3 owoce, 3 ziarna, 3 kwiatki i 2 baterie. I to jest jego pula startowa. I teraz rozpoczynamy rundę. Pierwszy jest wódz. Zaczynamy od zgromadzenia naczelnych również, jak w grze wieloosobowej. Więc tasujemy karty, wykładamy 4 pierwsze, odkrywamy je. Najważniejszą różnicą jest to, że wódz nie dostaje zasobów i punktów z ramek, tylko z informacji w prawym górnym rogu. Więc w tym wypadku wódz dostałby jedno ziarno, jednego kwiatka, jeden owoc i jedną baterię. Tak jak tutaj mamy. Ułóżmy karty dla przykładu tak. Oprócz zasobów z kart z prawego górnego rogu, wódz dostaje również bonusy za dany gatunek małpy, jak i za poziom. Czyli za kartę pierwszego poziomu dostaje 3 punkty zwycięstwa. Za kartę drugiego poziomu dostaje aż 6 punktów zwycięstwa. Jeśli chodzi o gatunek, mandryle dają mu 2 punkty zwycięstwa dodatkowo, orangutany 2 baterie, goryle 2 punkty gniewu, a szympanse dodatkowe zasoby od tamaryn. W takim razie, w tym przypadku wódz 3 punkty zwycięstwa oraz 2 punkty gniewu za goryla, za tą tamarynę baterię, za tą owoc, za kartę drugiego poziomu 6 punktów zwycięstwa, a za szympansa powtórnie zasoby od tamaryn, czyli raz i 2. I dodajemy mu 3 punkty stąd zwycięstwa i 6 stąd, czyli razem 9, także przesuwamy. I teraz to było jego zgromadzenie. Zasoby idą tutaj. I teraz tak naprawdę nasza kolej. Powiedzmy, że to są nasze karty. My już korzystamy z ramek, ale największą różnicą również w grze solo jest to, że nie bierzemy zasobów ogólnych, tylko podkradamy wodzowi. Chyba że nie ma on już zasobów, to wtedy bierzemy je z ogólnych. Czyli w tym wypadku, jeśli mamy tutaj jedno ziarno, więc zabieram mu baterię, Zabieram mu również ziarno i owoc. W tym wypadku jeszcze jedno ziarno i baterię. Kolejne ziarno, ale nie ma go, więc biorę z ogólnych zasobów. I dalej oczywiście rozpatrujemy to jak w grze wieloosobowej, rząd po rzędzie, ramka po ramce. Teraz przechodzimy do drugiej fazy powiększania plemienia. Wódz wybiera zawsze żeton, który zwabia małpę najwyższego poziomu, oczywiście na którą go stać. Czyli w tym wypadku wybiera pierwszy żeton z lewej. Jest to szympans, bo ma aż 6 owoców, więc on wydaje to i bierze sobie kartę drugiego poziomu szympansa i kładzie ją do swojej talii na górę. Oczywiście korzysta z funkcji żetonu, jest to również wyjątek. Powtarza zasoby od tamaryn, czyli znów dostaje baterię i kwiatek do swoich puli. Jeśli okazałoby się, że go nie stać na żadną kartę, to aktywuje zawsze pierwszy żeton z lewej strony. My jako gracz oczywiście aktywujemy jeden dowolny żeton przez nas wybrany, z tym również tyle, że zasoby bierzemy dalej od wodza, a nie z puli ogólnej, chyba że on już ich nie ma. Oczywiście wziąłem kartę drugiego poziomu szympansa, więc te 6 odrzucam do puli. Teraz przechodzimy do fazy odpoczynku i wódz ma kilka priorytetów. Jeśli ma punkty gniewu w postaci minimum 4, sprzedaje zawsze kartę. Zaczyna oczywiście od tamaryn, później karty pierwszego poziomu, a później karty drugiego poziomu. Jeśli nie ma priorytetów w kartach, to sprzedaje najstarszą kartę, jaką ma. Następne co robi, jeśli ma 5 baterii, wydaje je na punkty zwycięstwa. W tym wypadku ma tylko 3, więc nie dostaje nic. Na koniec ściągamy wszystkie karty na stos kart odrzuconych, bierzemy 4 z góry od wodza i rozpoczynamy rundę od nowa, jak i również my jako gracz. To by było na tyle. Zostawcie łapkę w górę, jeśli materiał Wam się podobał. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału, odwiedzania Facebooka, Instagrama albo po prostu zostawcie komentarz pod filmem. Bardzo dziękuję za uwagę. Do następnego. Hej!